Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Obserwacja według Marii Montessori. Kilka ładnych lat temu przetłumaczyłam tekst Marii Montessori. Jest to fragment jej wykładu wygłoszonego w Zawodowej Szkole dla Nauczycieli w Oldenburgu. I chciałabym teraz podzielić się z Wami właśnie tym tekstem, bo opowiadanie o tym, jak Maria postrzegała obserwację, no na pewno nie będzie tak dobre, jak posłuchanie po prostu tego, co ona sama na ten temat mówiła. O obserwacji. Wydaje się, że obserwowanie jest tak proste, iż nie wymaga wyjaśnień. Może sądzą Państwo, że wystarczy być w sali i widzieć, co się w niej dzieje. Obserwacja nie jest taka prosta. Każda metodyczna obserwacja wymaga przygotowania. Celem obserwacji jest dostrzeżenie tego, co robią dzieci niezależnie od naszej obecności. Obserwator musi pozostawać w całkowitym bezruchu i ciszy. Dzieci mogą często domagać się podziwu, bądź prowokować swym zachowaniem krytykę ze strony obserwatora, bądź zaczepiać sąsiadów i dzielić się z nimi swoimi uwagami. Jest to zatem rzeczywiście potrzebne ćwiczenie świadomego bezruchu, który staje się zależny od naszej woli. Podczas obserwacji dziecka odnajdują się Państwo na nowo w roli nauczyciela lub przewodnika i sprawdzają, jak często pragną wkroczyć do akcji. Odnotowują Państwo również to, jak często pojawia się chęć podzielenia się z sąsiadem informacją lub interesującą uwagą. Możecie Państwo liczyć te wszystkie impulsy, aby móc ocenić, jaki dystans dzieli Was od punktu, w którym znajdujecie się w chwili obecnej, a sytuacją, w której zachowacie się jak idealny obserwator. Takie trwanie w ciszy jest dla niektórych osób bardzo ciężkie. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, aby słuchać naszych własnych impulsów. Żyjemy w przekonaniu, iż nasze działanie jest zawsze dla innych korzystne, że z pewnością zrobimy dobrze to, co inni robią źle, że z pewnością możemy skończyć coś, co nie zostało skończone przez innych. Do tego stopnia przyzwyczailiśmy się traktować tego typu impulsy pozytywnie, że nigdy nie uczyliśmy się ich kontroli. Gdy widzimy, że dziecko męczy się podczas wykonywania jakiejś czynności, to chcemy mu pomóc. Ale jeżeli chcemy obserwować dziecko, to musimy je właśnie obserwować. Gdy widzimy, że dziecko ma trudności i problemy w czasie pracy lub że potrzebuje bardzo dużo czasu na czynność, która jest według nas łatwa do wykonania, to nadal pozostajemy obserwatorami. Można, pokonując wewnętrzną potrzebę bycia nauczycielem, każdorazowo w takiej sytuacji wziąć prosty materiał i przerobić go.
Z dnia na dzień będziecie Państwo odczuwać mniejszą potrzebę wykonywania takiego zadania. W tym momencie możecie doświadczyć znaczenia ciszy i poczucia spokoju, a może także wewnętrznej przemiany. W każdym razie przekonacie się Państwo, że prawie każde impulsy nakazujące działanie w podobnych sytuacjach są niepotrzebne. Zobaczycie, że dziecko, chociaż potrzebuje dużo czasu i ma problem z wykonaniem zadania, odniesie w końcu wspaniały sukces. Znajdzie także ten błąd, którego nie dostrzegło na początku. Gdy będziemy chcieli działać, nieść pomoc, możemy nic nie zaobserwować. A poza tym uniemożliwimy dziecku samodzielne pokonanie trudności i doświadczenie w pełni poczucia sprawstwa. Ogromną satysfakcję sprawi Państwu uświadomienie sobie faktu, iż dziecko ma w sobie większy potencjał niż dotąd sądziliście. Być może odkryliście Państwo w tym momencie rzecz najważniejszą. Wasze niepozorne ćwiczenie samokontroli prowadzi do odkrycia istoty nieporozumień pomiędzy dzieckiem i dorosłym. Dorosły chce dziecku pomagać. Zamiast tego jego działanie jest dla dziecka przeszkodą. Dorosły działa, kierując się dobrem dziecka i miłością do niego, lecz szkodzi ukochanemu dziecku. Zaczynamy więc od stworzenia wizji uwalniania duszy dziecka uzależnionej do tej pory od dorosłego, pamiętając o cenie, jaką przyjdzie nam zapłacić. Istnieje jeszcze inny cel obserwacji. Gdy obserwujecie Państwo jedno dziecko, nie powinniście przestawać obserwować pozostałych dzieci w grupie. Wszystko, co nas otacza, co znajduje się w polu widzenia, musi zostać podporządkowane świadomości. Nauczyciel nie powinien biegać od jednego dziecka do drugiego, obserwować najpierw jedno, potem drugie. Musicie uczyć się patrzenia, opanowywania własnych impulsów i czekania. Musicie osiągnąć wysoki stopień opanowania i cierpliwości. Maria nazywa to cnotą cierpliwości. Każdy prawdziwy obserwator jest ze względu na swoje człowieczeństwo cierpliwy. Jak w każdym innym przypadku, gdy obserwacja jest niezbędna. Jeżeli nie jesteśmy przygotowani i nie potrafimy być cierpliwi, nie doczekamy się efektu. Osoba, która obserwuje cierpliwie i bez znudzenia, zdobywa poprzez takie ćwiczenie wewnętrzną siłę. Musicie naturalnie być świadomi wartości i znaczenia obserwacji. Działania widoczne gołym okiem nie wymagają specjalnego przygotowywania się do obserwacji. Musicie być przygotowani do obserwacji zjawisk, które nie rzucają się w oczy, nie zwracają uwagi w pierwszej chwili.
W poprzednim filmie opowiedziałam Wam ten tekst własnymi słowami, ale bardzo zależało mi też na tym, żebyście usłyszeli go właśnie w takiej formie, w jakiej wygłosiła ten referat Maria Montessori. I na koniec kilka wskazówek dotyczących montessoriańskiej obserwacji, też słowa samej Marii. Gdy już będziemy gotowi do prowadzenia montessoriańskiej obserwacji, to może się ona dzielić na takie trzy obszary. W pierwszym obszarze będzie praca dziecka, w drugim obszarze zachowanie dziecka, a w trzecim obszarze tak zwane, czasami źle przez nas interpretowane, posłuszeństwo dziecka. I przeczytam Wam tutaj, co Maria na ten temat pisze. Jeżeli chodzi o obszar pracy, to obserwujesz, kiedy dziecko zaczyna stałą pracę, jaką pracę wybiera, jak długo pracuje z danym materiałem, jak długo pierwszy raz wykonuje pracę, jak długo wykonuje powtórki. Czy i jak indywidualizuje sposób pracy z danym materiałem? No bo przecież nie musi ślepo podążać za pokazem nauczyciela. Po jakie materiały sięga w danym dniu i w jakim stopniu skupia się na kolejnych zadaniach? Czy pojawia się spontaniczna pracowitość i jak długo się utrzymuje? W jaki sposób przejawia chęć czynienia postępów w pracy? Czy potrafi utrzymać koncentrację uwagi podczas wykonywania zadania pomimo hałasu bądź innych dekoncentrujących bodźców w najbliższym otoczeniu? Jeżeli nie potrafi utrzymać koncentracji uwagi, to czy i jak szybko wraca do swojej pracy? W obszarze zachowania patrzymy na następujące kwestie. Porządek i nieporządek w działaniach dziecka. Czy praca, którą wykonuje, ma wpływ na zmianę niepożądanych zachowań dziecka? Czy pozytywnym zmianom w zachowaniu dziecka towarzyszą radość, spokój i równowaga? I w ostatnim obszarze, czy dziecko reaguje na zaproszenie do pracy? Kiedy dziecko zaczyna czuć potrzebę pracy z innymi dziećmi? Kiedy i jak reaguje na wezwanie, na prośbę o przyjście? Jak wypełnia swoje obowiązki? I jak okazuje dobrowolne i radosne posłuszeństwo? Czyli w jaki sposób działa, czy i w jaki sposób działa zgodnie z zasadami, które panują w każdej grupie. Życzę Wam pięknych montessoriańskich obserwacji zakończonych pięknymi montessoriańskimi sukcesami w pracy dziecka. Jestem bardzo ciekawa, co sądzisz o takiej interpretacji hasła programowego metody Montessori. Zostaw komentarz, napisz do mnie albo zadzwoń. Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.